Góra. Góra, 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 przepraszam, to takie nasze kuchenne umawianie się, co pokazujemy. Pokazujemy naukowe strony Rzeczpospolitej.
Praca matadora jest niebezpieczna. W starciu z bykiem można stracić życie, zostać kaleką albo stracić bieliznę. To ostatnie przydarzyło się pewnemu matadorowi w Kolumbii.
Matador Alvaro Marin może mówić o dużym szczęściu. Podczas korridy nie udało mu się uciec przed rozwścieczonym bykiem. Mężczyźnie nic się nie stało, ale zwierzę rozerwało mu zdobione spodnie i bieliznę na pupie. Poniżony przez byka matador nie poddał się. Z pomocą przyszedł mu fan z widowni, który rzucił mu swoje hawajskie spodenki. Alvaro Marin natychmiast założył kwieciste gatki. Następnie pokonał byka, bo taka zniewaga wymaga krwi.
W małpiej społeczności panuje bezwzględny system klasowy.
There's a ruthless class system in monkey society, and those lucky enough to be born into high-ranking families have a massive head start in life.
Szczęśliwcy, którzy urodzili się w rodzinach zajmujących wysoką pozycję w hierarchii grupy, mają zapewniony lepszy start życiowy.
Imelda is one of them.
Emelda jest jedną z nich, jest wysoko urodzona.
She is high-born. Others have been feasting on berries, but she's arrived too late on the scene to get any.
Inne małpy właśnie najadły się jagód, ale Emelda zjawiła się na miejscu zbyt późno, aby dla niej cokolwiek zostało.
All the berries are stashed away in the cheek pouches of others.
Wszystkie jagody zniknęły w torbach policzkowych innych małp.
Imelda spots Poppin.
Emelda dostrzega Popin, która jest znacznie większa i starsza niż Emelda.
She's far larger and older than Imelda, but she is from a lower ranking family.
Należy jednak do rodziny zajmującej niższy stopień w hierarchii i to upoważnia Emeldę do odebrania Popin wszystkiego, czego tylko chce, łącznie z pokarmem wydartym jej wprost z pyska.
That entitles Imelda to take anything of Poppin's that she wants, including the food right out of her mouth. Poppin makes it as hard for Imelda as she dare.
Popin stawia opór, na jaki ją stać.
But if she resists too strongly, she risks a beating from the rest of the troop.
Jeśli jednak broniłaby zdobyczy zbyt mocno, mogłaby się narazić na atak ze strony reszty gromady.
Wioletta Madej-Marka, to nowy dzień z Polsat News.
A to ładne było.
Tak, to czerwono nam się zrobiło, bo skoro liście są tylko żółte, no to my Państwo też mamy trochę więcej kolorów.
<laughs> To znaczy, że telewizja jest live po prostu, na żywo.
Tak jest, to wszystko tak się zgadza.
To nie domek z kart, to prawdziwa wieża. Wieża Babel. We wrocławskim Centrum Sztuki Impart można podziwiać pracę dyplomową Marleny Zakrzewskiej. Artystka stworzyła konstrukcję z 14 tysięcy kart wzmocnionych 5 kilogramami kleju. W czterometrowej wieży razem mieszkają damy, królowie, asy czy walety. I w przeciwieństwie do biblijnej wieży Babel wszyscy mówią uniwersalnym językiem karo, pików, kierów i trefli.
Oto młoda dziennikarka o imieniu Amy, która w ten oto sposób zareagowała na tunel horrorów halloweenowych oczywiście.
You do this? I don't think I can do it.
I don't want to go.
Jeszcze nie weszła, a już.
No. I can't do it. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Okay. No. So rude! Go back, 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 back. Go back. No, don't touch me! No! No, no, no.